Witam wszystkich serdecznie, jest to bonusowy odcinek do serii Let's Play Gothic dwa. Znajdujemy się tutaj koło piramid. E, zaraz po skończeniu odcinka przybiegłem tutaj, zabiłem tylko tutaj trzy jaszczurki. Mm, zaraz zabijemy trzy gobliny. Zabiłem trzy jaszczurki, zasejwowałem w razie czego i zamierzam teraz zwiedzać tę jaskinię. E, w jaskini jest ukryta pewna, pewna rzecz, którą bardzo chcę zdobyć. No i tutaj są przede wszystkim pełzacze. Oby mi szczęście dopisało i mnie nic po drodze nie zabiło. Widzicie taką kupkę kamieni tutaj po mojej lewej, zaraz na nią dokładnie spojrzę. Mikstury, mikstury, tak, mięso kopacza, no jak zwykle. Jak to w jaskiniach bywa? No słychać gobliny, tak? Znaczy, że są w tamtą stronę. Spójrzcie na tą kupkę kamieni. Teoretycznie, gdybym uderzył z drugiej strony, ona powinna, powinien się z niej uformować golem, cofnąć się i rozpaść z powrotem. Jednak tutaj, no cóż, udało mi się zbugować to. Jak widzicie, to już są dwie kupki kamieni. Eee... No i teraz trzymajmy kciuki. Pełzacz wojownik. Dobra, dobra, dobra. Uff, nie zdążył wyprowadzić ciosu.
Nie ma czego plądrować.
No i tak, właśnie stajemy przed tą skrzynią. Eee, specjalnie w tym momencie zapiszę grę, bo nie znam szyfru, a wydaje mi się, że jakiś jest i to całkiem skomplikowane. Eee, tak więc w momencie, kiedy otworzę skrzynię, wszystkie golemy za mną sformują się, jakby złożą do kupy. No i mnie czeka niemiła ucieczka. No to było niesamowite. Nara! Tada! Żyję. Co ja stąd odebrałem? Chyba to. E, trochę złota.
Pierścień. W sakwie, którą znalazłem w tym oto, w tamtej oto skrzynce, znalazłem taki pierścień. No spójrzcie na statystyki. dziesięć obrony do wszystkiego. Sorry, mana, nie jesteś mi potrzebna. W tym momencie nasze statystyki wyglądają tak. No, no istny kosmos w tym etapie gry. I sądzę, że teraz wrócę w tamto miejsce, gdzie ostatnio byłem, znaczy do, tam do Słonecznego Kręgu i będę zaczynał następne nagrywanie od tamtego właśnie miejsca. Mam nadzieję, że e, dla niektórych to było przypomnienie, a dla niektórych e, pokazanie tutaj, tutaj tej możliwości na zdobycie no naprawdę niesamowitego świecidełka w tym etapie gry. Ale sobie pójdę jeszcze, oczyszczę jaskinię, ale tego już nie będę nagrywał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.